Dzień dobry, witam serdecznie w nowym tygodniu. Cześć wszystkim. 13 dzień września, poniedziałek. Zaczynamy poranny przegląd techniczny, godzina 9. I zaczynamy sobie od euro USD. Tutaj dosyć dynamiczne spadki. Dzisiaj już po otwarciu tygodnia, po otwarciu sesji azjatyckiej, poniedziałkowej sesji azjatyckiej, startowaliśmy gdzieś tutaj z rejonu 1,18 10, 1,18 15. Natomiast na tą chwilę w momencie tutaj teraz otwarcia rynków kasowych w Europie to jest 1,17 80, 1,1775, tak? I widzimy, że te nowe dołki są wyznaczane, takie lokalne nowe dołki powiedzmy, bo aktualnie euro USD handlowane jest najniżej od mniej więcej 3 tygodni, tak? To jest 27 sierpień, w tych rejonach gdzieś ten rynek się poruszał. Musimy teraz nieco rozszerzyć interwał, żeby tą perspektywę sobie sprawdzić, bo interesuje nas ta fala wzrostowa budowana tutaj od 20 sierpnia do 3 września. Tutaj na podstawie tej fali wzrostowej rozkładam sobie siatkę FIBO 1,1660, 1,1910. Swing wzrostowy w takim zakresie tutaj został ukształtowany na głównej parze walutowej. Widzimy 3,82. Była próba wstrzymania notowań, można było tutaj coś rozegrać, ale natomiast raczej dosyć skromny stosunek zysku do ryzyka i sam zysk w pipsach jakieś powiedzmy maksymalnie 30 pipsów do złapania. 3,82 w końcu wybijane dołem, 50 tutaj za dużej reakcji nie ma, na tą chwilę prawie że żadnej, więc nie było podstaw, żeby próbować tutaj ponownie długich pozycji. Kolejny target 61,8, klasycznie najsilniejsze mierzenie wewnętrzne. Zaraz sobie tutaj ten poziom cenowy jeszcze odczytam. Zaznaczymy też odcieniem zielonego to najbliższe wsparcie na euro USD. Najpierw jeszcze tutaj kolorystyka. 61,8, poziom cenowy 1,1755, a więc docelowo w te rejony te spadki powinny się kierować. Pozostaje nam tutaj 25 pipsów jeszcze przestrzeni do ruchu na południe. 1,1755, mierzenie wewnętrzne 61,8, najsilniejsze mierzenie wewnętrzne FIBO, najbliższym wsparciem na euro USD. Idziemy dalej, idziemy sobie do DAX-a teraz. Może spróbujemy jeszcze nieco większy TF, to jest 3 godzinówka. Po tych wierzchołkach, to chyba z 4 godzinówki nawet wyznaczałem tą linię górnego ograniczenia. Poprowadziłem tutaj linię górnego ograniczenia w odcieniu czerwonym jako taki element techniczny, podażowy oczywiście, bo w tych rejonach te odbicia w dół się pojawiały, podaż była aktywowana. Na tą chwilę to jest około 15 920, natomiast znajdujemy się dużo, dużo niżej. Widzimy, że linia nachylona jest pod kątem spadkowym, więc z pewnością Te poziomy będą tutaj po prostu spadały, tak, zanim gdzieś w te rejony rynek ponownie zawędruje. Co obecnie mamy? Jeszcze tutaj widzę, że nie wskoczyło nam otwarcie kasowego na DAX-ie. Zobaczymy, na jakim pułapie się otworzymy. Natomiast niezmiennie do zaksięgowania pozostaje poziom cenowy 15 420, 425 punktów. Również pułap mierzenia 61,8 z fali wzrostowej tutaj od 19-20 lipca do 13 sierpnia. Natomiast wracając do euro USD, to był końcówka sierpnia, początek września, tak? Bo to mamy interwał dużo szerszy. Tu mieliśmy na etku 4 godziny, a tutaj mamy również 4 godzinówkę, natomiast ten zakres czasowy dużo mniejszy, ze względu, że tutaj też nie mamy notowań nocnych, więc ten wszystko nam się zawęża i tu mamy aż start od lipca, natomiast do 13 mniej więcej sierpnia. Podkreślam, wsparcie 15 425 i górne ograniczenie cenowe tutaj obecnie to jest około 15 915, 920. Natomiast z czasem ono oczywiście będzie dosyć łagodnie nam tutaj spadało i ten zakres do wahań na DAX-ie będzie się zawężał. Warto jeszcze zobaczyć, na jakim pułapie wystartujemy z kasowym, żeby też się odnieść do najbliższych poziomów technicznych. GBP USD. Tutaj spróbujemy coś bardziej lokalnego. Myślę, że wydaje mi się, że około 50 teraz się poruszamy w odniesieniu do tego swingu wzrostowego z 8 września do 10 września, więc ubiegły tydzień to było od sesji środowej do sesji piątkowej. Fala wzrostowa od 1,3725 do 1,3890. Startujemy z mierzeniem, rozkładamy sobie siatkę. No i właśnie, tak jak mówię, koło 50 się nam notowania obecnie poruszają. Również celujemy dalej, tak? Celujemy w 61,8. Tutaj mamy jakieś drobne potwierdzenie w postaci ZZB. Rynek reagował tutaj podażowo w tych rejonach. Mamy silne wybicie górą i zgodnie tutaj z biegunowością takie poziomy powinny być bronione, jeżeli cena nam tutaj wraca. Natomiast silne potwierdzenie stanowi właśnie ten współczynnik 61,8 z tego mierzenia tego swingu wzrostowego. Poziom cenowy wsparcia 1,37, 88, 86. Patrząc na obecną wycenę, no powiedzmy jakieś 20 pipsów, tak? 20 pipsów przestrzeni, nawet już niecałe może pozostało nam do ewentualnego podejścia w te rejony techniczne wsparcia.
USDJPY. Tutaj możemy jeszcze ten poziom podkreślić. Fajna techniczna strefa pojawia się na ujku. To, co wyznaczałem jeszcze w ubiegłym tygodniu, 110, 110, 10, 110, 12. Natomiast na razie nie widać reakcji. To jest poziom techniczny budowany na swingu spadkowym. Tutaj z rejonów 110,45 do 109,59 czy 109,60 nawet. I poziom cenowy na wysokości mierzenia FIBO 61,8, strefa 110,12. Poczekamy sobie, jak zamknie nam się ta obecna H1 na USDJPY, bo to jest i powinno być kluczowe. Wcześniej po godzinie 8 dosyć prowzrostowa świeca, natomiast też patrząc na sesję azjatycką, czy drugą część tej sesji azjatyckiej, właśnie mocno prowzrostowe formacje świecowe były kształtowane. Natomiast mamy tutaj już serię tak naprawdę czwarta, piąta, szósta biała świeca nam się kształtuje, więc zgodnie z prawdopodobieństwem też jest szansa, coraz większa szansa na zwrot i na ukształtowanie tutaj świecy spadkowej z ewentualną formacją spadającej gwiazdy, która potwierdziłaby nam reakcję techniczną na ten poziom, że cena widzi ten poziom i próbuje go bronić. A więc do przypilnowania w okolicy godziny 10 zamknięcie tej godzinówki, która może nam wygenerować sygnał spadkowy. Wtedy też będziemy dopiero decydować, czy ten poziom jest warty rozegrania.